Emocje po wczorajszym meczu opadły, dlatego chciałem powiedzieć kilka słów teraz na chłodno. Bardzo cieszy mnie zwycięstwo, a tym bardziej styl, w jakim reprezentacja to zrobiła. Koniecznie musimy grać na dwóch napastników, to pokazał ten mecz. Kiedy mamy dwóch napastników, to nie chodzi o to, że mamy trzech światowej klasy napastników. E, tak, to też jest bardzo ważne i trzeba ich wykorzystywać. Ale kiedy Robert Lewandowski jest sam, wraca się po piłkę, zostaje za przeproszeniem z w ręku. E, musi komuś zagrać. Wielkie, ogromne luki były. Ogromne luki w ataku, w pomocy jest, jeżeli gramy na jednego napastnika. Tak jest w naszej kadrze. E, zatem kiedy jest dwóch napastników, Robert Lewandowski cofa się głęboko, zabiera gdzieś piłkę, odwraca się. Na dwudziestym trzydziestym metrze zawsze gdzieś będzie operował czy to Arek Milik, czy Krzysiek Piątek. Nie można też mówić, że gra na dwóch napastników to jest jakieś know-how reprezentacji i my będziemy już wszystko wygrywać. E, w meczu z Austrią, co prawda wygranym, ale w, w średnim stylu można powiedzieć, mało powiedziane, średni styl to mało powiedziane. Wygraliśmy mecz, graliśmy również na dwóch napastników, ale graliśmy bardzo słabo. To nie jest jakiś know-how, ale musimy tak grać. Kolejną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, to jak wielką dysproporcją w poziomie gry dysponuje Kamil Grosicki. To jest, to mnie zdumiewa. Kamil Grosicki, który potrafił polecieć pięknym rajdem, wywalczyć rzut. Kamil Grosicki, który po świetnej asyście, co prawda, Piotra Zielińskiego, strzela świetną bramkę, przez cały mecz grał fatalnie. Kamil Grosicki zagrał naprawdę fatalny mecz. Był najsłabszym na boisku z Polaków, moim zdaniem. Rajdy, ciągnie, ciągnął tą lewą stroną bez głowy zupełnie. Głupie utraty piłki. Gdzieś tam wbijał się prosto w obrońców, nieudane dryblingi. Czy Robert Lewandowski w pewnym momencie nawet już nawet nie patrzył, żeby podawać na lewą stronę, bo wiedział, że to się skończy tak jak zwykle. Więc jedną rzeczą jest, <laughs> czy inna, inno, inną sprawą jest to, że Kamil Grosicki i tak będzie grał w kadrze, bo nie mamy żadnego zmiennika, który dałby taką świeżość przez te chociaż pięć minut jak Kamil Grosicki. No niestety, nie doczekaliśmy się skrzydłowego na poziomie Kamila Grosickiego. Sławek Peszko nie będzie grał już w kadrze. Będziemy jeszcze Kamila Grosickiego oglądać jeszcze jakiś czas. Wiem, że jest waszym ulubionym piłkarzem, jednym z waszych ulubionych, ale jest cały czas jeźdźcem bez głowy. Bez głowy. To jest bardzo ważne. Fajny Zieliński, Krychowiak, Kędziora, Klich, środek pola. Potrafiliśmy grać też wysokim pressingiem. Zieliński z prawej strony. Przytomnie Brzęczek, Jerzy Brzęczek, trener, włożył, wrzucił Zielińskiego na prawą stronę. No i tam widać, że, że, że Zieliński jest piłkarzem, który no potrafi, potrafi robić zmianę w grze, potrafi robić różnicę. No i co? Życzymy sobie, żeby Piotrek Zieliński na tej prawej stronie operował i tam właśnie był. Cały czas tęsknimy za duetem Kuba Błaszczykowski, Jakub Piszczek w ich prime time, tak? No ale co? Może Kędziora z Zielińskim? Ja bym się wcale nie obraził, jakby taki duet właśnie na miarę Piszczka i Błaszczykowskiego powstał teraz. A kto wie? Muszę też jednak ostudzić nastroje. Mamy komplet punktów. Na papierze wygląda to rewelacyjnie, ale umówmy się, mecz z Izraelem to był dopiero pierwszy mecz, gdzie ja widziałem jakikolwiek pomysł.
Tak? I umówmy się, że Izrael w realizacji tego pomysłu troszeczkę pomógł. To nie jest przypadek, że my na, w ostatnich dwóch meczach na pięć strzałów strzelamy pięć bramek. Inna sprawa, że to nie jest nasza wina, że <laughs> Izrael w swojej bramce powiesił ręcznik, a nie bramkarza, który nie dość, że nie obronił żadnego strzału reprezentacji naszej, to sprezentował jeszcze jedną bramkę. No trudno, to nie jest nasza wina. Izrael grał słaby mecz. Uwierzcie mi, że Izrael tracił w głupi sposób piłkę, gra defensywny z, z taką nonszalancją w pierwszej połowie. Ale jak mnie bawi niesamowicie, jak jeden mecz potrafi w narodzie zmieniać nastroje. Przecież w piątek Jerzy Brzęczek po słabym meczu z Macedonią był, był już totalnie skreślony, zwolniony, yy, wyrzucony z kadry, a po tym meczu kibice wróżą mu mniej więcej ćwierćfinał, półfinał minimum. Ćwierćfinał, półfinał Mistrzostw Europy. To jak jest? Spokojnie. Poczekajmy. Jest pomysł, ale jest jeszcze więcej niewiadomych. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.